Witajcie na, ponownie na kanale e, Polski Gamer. E, Wybaczcie, że mm, ostatnio słabo działałem, ale niestety e, naprawdę mam ciężko z tym czasem. Ym, Rozpoczął się rok szkolny. E, Ciężko było, bo bardzo było dużo rzeczy do ogarnięcia. E, Potem byłem chory. E, Teraz znowu mi doszedł konkurs, e, na e, który udało mi się jak raz dzisiaj e, zanieść go i on sobie poleciał, także em, ogłoszenie wyników będzie około dwudziestego, dwudziestego drugiego października, także myślę, że do tego czasu udostępnię film na kanał e, i będziecie mogli sob-, sobie zobaczyć, e, co przygotowałem. Mm, film promuje konkretny kierunek. E, napracowałem się nad tym filmem. Mm, Dobrze, pierwszą grą, którą mm, chciałbym wam pokazać, to jest Nitro Nation. Wejdziemy w nią sobie. E, Ogólnie, ym, co mogę powiedzieć o tej grze? Mm, Mogę powiedzieć e, tyle, że jeżeli ktoś nie zna jej, to jest to gra, w której ścigamy się e, na różne dystanse. E, Jedna mila, jedna druga, jedna czwarta, jedna ósma, to zależy. Można też, e, przyciszę. Można też e, driftować, rywalizować z innymi. Mm, Jest tryb online. E, chyba wszystko. Dobrze. Chciałbym wam pokazać najpierw, zanim zaczniemy się ścigać, moje wszystkie samochody, które aktualnie posiadam. Yy, I to jest tak: Mercedes-Benz, yy, Volkswagen, Mitsubishi Motors, Mercedes-Benz drugi, tym razem C sześćdziesiąt trzy S A M G. Uwielbiam ten samochód. Mm, I Dodge. To tak, pierwszy podgłoszę. Jeśli byłoby coś nie tak z dźwiękiem, słabo byłoby mnie słychać, to po prostu piszcie. Eee, i posłuchajcie. Pierwszy samochód. Następny. Kolejny. I tym razem Mitsubishi.
I mój yy, ulubieniec C sześćdziesiąt trzy S A M G. Oj, uwielbiam ten ryk. Tak się prezentuje mój samochód. Odpicowałem go jak najlepiej mogłem. Ile się dało. Pięknie wygląda. Yy, nie ukrywam, że strasznie się jaram wyglądem tego samochodu. Yy, bardzo dużo nim przegrałem, a aktualnie jeżdżę tym białym Mercedeskiem. Yy, moment. Tym samochodem się będę ścigać. Yy, wygląda on tak. Nie powiem, bo też jest bardzo ładny. Przód mi się podoba. I tak, na razie no to nie będziemy robić kariery. Kariery, tak szczerze powiedziawszy, troszeczkę przeszedłem. Yy, ale to wszystko po kolei. Najpierw wejdziemy może w online. Spróbujemy się pościgać z jakimś samochodem. Tak dwa, może trzy razy. Zobaczymy, jak pójdzie, a potem ruszymy na drift. I próbujemy. Spider Pałk. Jeśli ktoś by chciał y, pograć w gierkę razem ze mną, piszcie w komentarzach. Zakładamy klan i gramy wszyscy razem. Dobrze, pierwsza wygrana. Ogólnie tutaj to mało gram, rzadko gram. Ale czasami mi się zdarzy, dużo rzadziej niż na drifcie. Wolę drift, lubię latać bokiem.
Dobrze, mm, chciałbym jeszcze rozpocząć e, próg lajków. Także e, dziesięć lajków i kombinujemy z następnymi filmikami, z, z, z następnymi odcinkami. A jeśli będzie więcej, to kombinujemy z innymi grami. Możecie proponować, jakie by to mogły być gry. I lecimy. Druga walka i przegrana. No cóż, zdarza się czasami. Mm, ogólnie jak się będę ścigać, to po prostu nie będę nic mówić, bo wiem, że może być słabo słychać, mm, a nie mam aktualnie mikrofonu. Yy, także, żeby po prostu wam nie przeszkadzać, to nie będę nic mówić w czasie jazdy. Dobrze, dwa do jednego. Yy, teraz chciałbym wam pokazać, jak jest z driftem. Yy, te zawody uwielbiam najlepiej. Najbardziej. Najlepiej mi się jeździ. Fajne jest. Nie ukrywam, dawno nie grałem, także może być mi ciężko. Ajajaj.
I oczywiście nie dało się tego przegrać. Najwięcej punktów y, kiedykolwiek nabiłem to chyba było coś około szesnastu tysięcy. Maksymalnie do siedemnastu. A to jest bardzo dużo. Mm, rzadko kiedy mi się tak trafiało. Tutaj w tej grze są naprawdę przeróżne zawody. Mm, można wybierać masę tego jest wszystkiego. Dobrze, jeszcze raz. Najwyraźniej nikogo nie znalazło. Ja bym się nie ścigał na torze, tylko ja bym chciał z kimś popróbować. Jest taki duży plac, to jest chyba z kontenerami, tam jest jakiś plac przeładunkowy. Tam jest dużo miejsca. Tam można wchodzić jak tylko się chce. Same najlepsze samochody. Dobrze, ktoś jest w lame. Muszę sobie zmienić nazwę na jakiś Superboy czy, czy Polski Gamer. Superboy to się w większości gier podpisuje. To było piękne.
Ajajaj. Za bardzo. Też trzeba mieć wyczucie. Jedni powiedzą, że niektóre momenty świetnie mi wychodzą, że świetnie mogę jeździć, a drudzy mogą powiedzieć, że niestety, ale jestem słaby. To zależy. Kto jak powie. Stawka podbita, lecimy. O właśnie, to jest to. To jest ta mapa, którą uwielbiam.
Ja. Jak można było to popsuć? Uuu, już mam czternaście tysięcy. dwadzieścia jeden. Pobijam swoje rekordy. Pięknie. Prawie dwadzieścia trzy tysiące. Mój nowy rekord. Em, dobrze. Mm, to by było na tyle. Pierwszy od-, taki odcinek, filmik, e, krótki, żeby wam pokazać, e, ogólnie, mm, grę. W następnym filmiku moglibyśmy, e, pograć, e, karierę, której jeszcze troszeczkę mi zostało, pokazać, jakie samochody są dostępne i tak dalej. A więc dziękuję wam wszystkim za ufa-, za uwagę i cześć.